Dzień dobry YouTube, witam Was w kolejnej dawce newsów ze świata kulturystyki i fitness. A dzisiejszy odcinek rozpoczynamy najnowszym update'em sylwetki od Martina Fitzwatera. Martin Fitzwater w roku dwa tysiące dwudziestym piątym nie jest za bardzo skłonny do tego, aby dzielić się tym, jak wygląda jego sylwetka w poszczególnych tygodniach, zbliżając się do zawodów Pittsburgh Pro. Nie wiem, czym jest to spowodowane, ale być może jest to strategia a la Dorian Yates i Martin po prostu nie chce za bardzo wychylać się przed szereg. Natomiast podzielił się z nami progresją sylwetki na dwanaście tygodni do zawodów Pittsburgh Pro, mimo tego, że tak naprawdę do zawodów Pittsburgh Pro zostało mniej niż osiem tygodni. Jest to progres na przestrzeni roku. dwanaście tygodni do zawodów Detroit Pro w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym kontra dwanaście tygodni w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Różnica między zdjęciami to dwadzieścia funtów. Widać bardzo wyraźnie, że Martin Fitzwater jest nie tylko zdecydowanie większym zawodnikiem, ale też zdecydowanie bardziej pewnym siebie. Bowiem Martin Fitzwater jest aktualnie czwartym najlepszym kulturystą na świecie, zgodnie z rankingiem mister Olympia. Wiele osób sprzeczało się nawet, że powinien być wyżej niż Derek Lunsford, czyli na trzecim miejscu. Niemniej jednak było to na tyle kontrowersyjne, że myślę, że nie nam oceniać, czy tak naprawdę na to trzecie miejsce zasłużył. W tamtym roku Martin nie tylko wygrał kilka zawodów pro dosyć dużej rangi, ale też pokonał Chrisa Bumsteada na zawodach E V L S w Pradze. Chris jest tak naprawdę chyba najbardziej znanym i najbardziej rozpoznawalnym w świecie kulturystyki i fitness zawodnikiem na ten moment. Dlatego też było to bardzo przełomowe, jeżeli chodzi o kwestię kariery Martina, bo myślę, że bardzo wiele osób, które do tej pory Martina w ogóle nie znało i go nie śledziło, po tych zawodach na pewno zaczęło. Martin pokazuje nam całe spektrum swojej sylwetki, czyli mamy bicepsy przodem, mamy klatkę piersiową bokiem, mamy most musculara, no i mamy bicepsy tyłem. W każdych z tych póz widać wyraźną poprawę, jeżeli chodzi o kwestię masy mięśniowej, ale również jeżeli chodzi o kwestię pozowania, nad czym bardzo mocno Martin Fitzwater w tym roku pracował. Jak on to mówił, głównym problemem, jeżeli chodzi o kwestię pozowania u Martina, była mobilność i na tym skupiali się przede wszystkim razem z swoim trenerem, czyli Bossem of Outlaw. Tutaj bardzo dużo pracy osobistej Martina, jak i pracy na tkankach miękkich z fizjoterapeutą. Who's the best bodybuilder na Instagramie wrzucił bardzo ciekawe porównanie Jego zdaniem jest to najlepiej spikowana forma Martina kontra najlepiej spikowana forma Nicka Walkera. Ja daję Wam to jako pokarm dla myśli. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o sylwetkach obu panów na ten moment i w tych porównaniach i kto Waszym zdaniem będzie górował na tegorocznych zawodach Pittsburgh Pro, bowiem będzie to na pewno nie lada walka. Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje. Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału. Każdy prawdopodobnie ma swojego ulubionego kulturystę, każdy ma swojego ulubionego idola, ale czas płynie, a z roku na rok pojawia się coraz więcej nowych nazwisk, które mogą w każdym roku zmienić scenę kulturystyki bardzo wyraźnie i bardzo drastycznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kilka czarnych koni roku dwa tysiące dwudziestego piątego, które moim zdaniem warto jest zacząć obserwować. Pierwszym zawodnikiem będzie oczywiście Elliot Dermott, który jest wielu osobom już bardzo dobrze znany. Elliot jest prawdopodobnie jednym z najbardziej imponujących zawodników amatorów na ten moment. Niemniej jednak jego tendencja do przesadzania z robieniem formy spowodowała, że od kilku lat nie może zdobyć karty pro, ponieważ na kilka tygodni lub na kilka dni przed zawodami zazwyczaj ląduje w szpitalu. I tak też było w roku poprzednim. Elliot musiał skończyć swoje przygotowania do zawodów i niestety ponownie nie udało mu się karty pro zdobyć. Niemniej jednak jest to na pewno bardzo obiecująca sylwetka i w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, jeżeli tylko uda mu się na scenie pojawić, myślę, że nie będzie najmniejszego problemu z tym, aby zdobył wreszcie kartę pro. Albertas Kirickis, czyli dziewiętnastoletnie odkrycie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Większość mediów społecznościowych trąbiło bardzo mocno ostatnio o tym chłopaku, ponieważ jest to zdecydowanie fenomen. Sam Fuad Abiad albo już zaproponował, albo stwierdził, że zaproponuje mu dołączenie do ym, marki Hostile ze względu na jego ogromny potencjał. Myślę, że niezależnie od tego, czy ten chłopak będzie startował w kulturystyce, czy w Classic Physique, ma ogromny potencjał do tego, aby w dwa tysiące dwudziestym piątym kartę Pro zdobyć, a następnie myślę, że spokojnie może już z prosami wychodzić na scenie i przynajmniej w top pięć, top osiem się uplasować. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakie zawody wybierze, ale na pewno jest to chłopak, który ma ogromne możliwości, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego bardzo młody wiek i ilość lat, które ma jeszcze w zapasie do tego, aby się rozwijać. Kolejną sylwetką, na którą warto zdecydowanie zwrócić uwagę, jest Nico Stallone. I chociaż śledzę tego gościa od bardzo długiego czasu, całkowicie wypadło mi z głowy jego nazwisko. Dopiero Iwan Bodybuilding w ostatnim filmie wspomniał o nim, no i okazuje się, że Nico startuje na najbliższych zawodach FIBO, gdzie spróbuje sięgnąć po swoją kartę Pro. Jest to na pewno zawodnik, który ma imponującą sylwetkę i myślę, że jeżeli w tym roku wniesie odpowiedni pakiet na scenę, to karta Pro nie będzie większym problemem. Do tej pory Nico pojawiał się na scenie, ale jego forma nie była wystarczająco dobra do tego, aby tą kartę zdobyć. Aktualnie podobno ma nowego trenera, no i na pewno na ten moment wygląda fenomenalnie. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, kto obok niego stanie na scenie. Kolejną sylwetką, koło której nie można przejść obojętnie, jest oczywiście Joan Pardales. Większość osób go zna, ponieważ ma on naprawdę duży kanał na YouTubie i w swoim kraju jest osobą bardzo rozpoznawalną. Ostatnio nawet można było go zobaczyć w brazylijskiej telewizji. Joan na co dzień współpracuje z Francisco Espinem, który go prowadzi, jeżeli chodzi o kwestie przygotowań do zawodów. Natomiast widziałem nawet ostatnio na jego YouTubie, że brał kilka lub może nawet więcej niż kilka lekcji pozowania z samym Milosem Sarcewem. I wygląda na to, że jest z nim w całkiem dobrych stosunkach. Joan już kilka razy był w Stanach, gdzie miał przyjemność trenować z naprawdę dużymi nazwiskami, także myślę, że jest to kwestią czasu, jak ten chłopak będzie popularny na całym świecie. Joan zdobył kartę w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, a następnie debiutował w zawodach pro w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, po czym zrobił dwa lata przerwy, no i trzeba przyznać, że te dwa lata na pewno solidnie wykorzystał. Patrząc na nogi Joana na ten moment, na myśl przychodzi mi tylko Carlos Thomas junior No i pomijając tylko fakt tego, że tutaj zdecydowanie Joan ma szerszą talię niż Carlos Thomas junior, no i nieco mniejszą górę, to na pewno jest to zawodnik z ogromnym potencjałem i ja będę go śledził w roku dwa tysiące dwudziestym piątym bardzo uważnie. No, ostatnim nazwiskiem, na jaki warto jest zwrócić uwagę, można powiedzieć, że jest to wisienka na torcie dzisiejszego odcinka, jest oczywiście Colossus Ken. Gość, którego predyspozycje są ciężkie nawet do opisania. Myślę, że możliwości, jakie ma Ken, najlepiej opisuje fakt, że jako debiutanckie zawody wybrał zawody New York Pro, na które przygotowywuje się aktualnie. Myślę, że jeżeli ktoś w tym roku nas zaskoczy, to właśnie Ken, a jedyną rzeczą, która może spowodować, że nie będzie o nim za bardzo głośno, jest niedowiezienie formy, co mam nadzieję w jego przypadku nie wystąpi. Jedyną osobą, która ma podobne możliwości do Kena, jest wciąż Carlos Thomas junior, przy czym Carlos Thomas junior znany jest z tego, że raczej formy nie dowozi. Ja liczę bardzo mocno na Kena. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o sylwetkach, o których Wam dzisiaj powiedziałem, a za jakiś czas postaram się przygotować podobne zestawienie z polskimi zawodnikami, ponieważ jak też wiecie lub też nie wiecie, w tym roku po raz pierwszy odbędą się zawody pro w kategorii Open, gdzie wielu zawodników ma zamiar debiutować na scenie. Także dajcie znać w komentarzu, a na pewno przygotuję dla Was taki odcinek. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej, a my słyszymy się w następnym materiale na kanale.